Cześć wszystkim, z tej strony Kuba Agro. Witam Was w kolejnym odcinku na serii Hof Bergmann. Nie przypadkowo zaczynamy w tym miejscu, ponieważ dzisiaj będziemy się zajmowali cielakami. Będzie taki trochę poradnik, także oczywiście odcinek z serii Hof Bergmann, ale również poradnik dotyczący cielaków, także jeśli ktoś nie wie nic na temat cielaków na Hof Bergmann albo wie niewiele, to zapraszam, żeby uważnie sobie tutaj słuchać i potraktować to jako poradnik. Po pierwsze chciałbym Wam powiedzieć, że sorry, że ostatni odcinek nie miał zakończenia, ale po prostu przypadkiem go uciąłem i później nie chciało mi się już tego montować. Także jeszcze kończąc jakby poprzedni odcinek, mogę Wam powiedzieć, że zarobiliśmy dodatkowe 34 tysiące i tym sposobem mieliśmy 209 tysięcy euro, ale niestety, no niestety, kupiłem w sklepie dwa big bagi pszenicy na zimę dla kur, no więc troszkę tych pieniędzy nam z konta zeszło. Dobrze, także zaczniemy trochę od końca. Na początek musimy, podjeżdżamy, oczywiście tak, jeszcze jedna rzecz. Okno zarządzania cielakami jest w tym miejscu, gdzie nam się tutaj te cielaczki pokazują. Czyli jak najbliżej tego punktu musimy podjechać przyczepą do transportu zwierząt, aby mieć to okno zarządzania. Wciskamy R i przenosimy 10 cielaków do przyczepy. Zobaczmy, czy one tam są. No są. Zahaczyliśmy się chyba. O, czekajcie. Dobra. Koła w prawo i jedziemy. Dobra. No i mam nadzieję, że tak. Już jest cała zagroda dla cielaków pusta. Teraz tak, cielaki możemy sprzedać w zasadzie w dwóch miejscach. Jedno miejsce to jest rzeźnik, który jest blisko sklepu z maszynami. Drugie miejsce to jest handlarz zwierzętami. U handlarza zwierzętami po prostu wyładowujemy te cielaki, dostajemy pieniądze i to jest wszystko. Natomiast u rzeźnika wyładowujemy te cielaki, no i są one przerabiane jakby na mięso u rzeźnika. Za chwilę Wam pokażę to dokładniej.
Dojeżdżamy już do sklepu. Myślę, że to nawet dla początkujących osób na Hof Bergmann jest miejsce charakterystyczne, no ponieważ tutaj kupujemy wszystkie maszyny. No i bardzo blisko sklepu, tutaj jakby w następnej uliczce mamy rzeźnika. Musimy sobie tutaj cofnąć. To nie będzie takie proste, ale jakoś damy radę. Dobra, wjechaliśmy. Ten trygier jest dość długi, dość duży, więc jak wciśniecie po prostu R, tutaj gdzieś w okolicy na placu, jeszcze możemy sobie otworzyć tą rampę. Poczekajcie, przed chwilą było R, już nie ma. Może to musi być jednak złożone, nie wiem, zobaczymy. Zaraz powinno być. Dobra, i tu nam wyskakuje monit, czy chcemy wyładować wszystkie zwierzaki, które mamy na przyczepie, czyli 10. Nie możemy sobie ustawić liczby, tylko albo wyładowujemy wszystkie, albo żadnego. No i jak usłyszeliście, rzeźnik zaczął teraz pracę. My tu sobie wykręcamy. Tak, tutaj będzie bardzo głośno, więc w sumie tylko wam pokażę i zaraz wyjdę.
Servus.
Tu jest to menu, w którym widzicie, ile jest załadowane. 50%, czyli 10 cielaków. Tutaj będą wam się pojawiały skrzynki z mięsem.
Servus.
Co jakiś czas musicie to mięso stamtąd zabierać, ponieważ ono po prostu będzie jakaś określona liczba tego mięsa na tych półkach, więcej się nie zmieści, dlatego trzeba co jakiś czas je zabierać, żeby rzeźnik mógł więcej tego dorobić. Tu macie busa, który należy do rzeźnika, możecie z niego korzystać, żeby sprzedawać to mięso. Ale możecie również korzystać z innych pojazdów oczywiście.
My tymczasem sobie wykręcimy i jedziemy do handlarza zwierzętami. Jest to jedyne na tej mapie miejsce, gdzie możemy kupić cielaki. W nim również możecie sprzedać te cielaki, ale wtedy po prostu, tak jak mówiłem, sprzedajecie je i dostajecie gotówkę, a tutaj musicie, sprzedając je do rzeźnika, musicie się jeszcze natrudzić, żeby jakby odbierać to mięso, no i później je gdzieś zawieźć do jakiegoś sprzedawcy, a do jakiegoś miejsca, punktu sprzedaży, na przykład do jakiegoś domu albo u siebie na gospodarstwie, w tym sklepie gospodarstwa albo w jakimś skupie. Czasami może się to bardziej opłacać niż sprzedanie tutaj u handlarza zwierzętami, ponieważ tutaj czasami też są dość niskie ceny, więc trzeba też na to uważać. Przyjeżdżając do rzeźnika, wciskamy przycisk R i mamy tutaj do wyboru tych zwierząt, wszystkie zwierzęta, jakie możemy kupić na mapie Hof Bergmann. No i tutaj nam się zaczynają cielaki. Mamy raz, dwa, trzy, trzy rasy cielaków. Biało-czarną, czarną oraz brązową. Myślę, że my kupimy... Po ile te cielaki są? Po 700... To może my tak kupimy ich z 15 tym razem. A czy one nam się zmieszczą jeszcze? Poczekajcie. 2, 3, 4, 5. Dobra, weszły. I to będzie nas wyniesie 11 tysięcy. Czyli kupiliśmy 10 cielaków biało-czarnych oraz 5 cielaków czarnych. No nawet widać, że jest ich 15. Ugniotły się w tej przyczepie, strasznie <laughs> ciasno stoją. No ale dobrze się więcej zmieści, nie? Także stąd droga na gospodarstwo jest taka sama, a więc widzimy się na gospodarstwie i tam opowiem Wam więcej o cielakach. Dojechaliśmy na gospodarstwo. Pod przyciskiem R mamy z powrotem tutaj menu zarządzania zwierzętami. No i zwierzaki są przeniesione.
Ten ciągnik sobie tutaj zostawimy na razie. I przejdziemy do tego, aby Wam wytłumaczyć, jak tutaj się te cielaki hoduje. Cielaków mamy tutaj 15. Jak wejdziecie w menu zarządzania zwierzętami. Oczywiście ja mówię o sytuacji, która jest na Seasons, bo bez Seasons ja nie gram, więc nie wiem, jak to dokładnie wygląda, ale żywią się na pewno tak samo. Tutaj mamy słomę oraz mleko. Trzeba im ścielić oraz po prostu dawać im mleko do jedzenia. Tu mają takie wiaderka ze smoczkiem, jak to dla małych cielaków. Także, aby im dać jeść, po prostu bierzemy wiaderko, które standardowo na starcie, jak zaczynacie tutaj rozgrywkę, stoi tutaj, obok tej kanki. Bierzecie wiaderko, udojone mleko, które macie w dojarce, nalewacie po prostu z kranu. Obsługa dojarki to jest po prostu wsiadamy przyciskiem E, przyciskiem Enter uruchamiamy, <clears throat> przyciskiem B ją jakby rozkładamy, ona się tutaj otwiera i przyciskiem R rozpoczynamy dojenie. W momencie, kiedy się skończy proces dojenia, wciskamy z powrotem B, żeby nam się wszystko tutaj ładnie złożyło. Przyciskiem Enter wyłączamy, nie musimy tego wyłączać. Po prostu będzie wydawało wtedy dźwięk, ale dzięki temu na przykład ten ekranik będzie podświetlony, jak widzicie. No i ten się będzie świecił. W momencie, kiedy wciśniecie Enter, ten zgaśnie, ale ten też również zgaśnie, więc na przykład w nocy będzie ciężej tutaj odczytać tą ilość mleka. Z takim wiaderkiem napełnionym mlekiem podchodzimy tutaj i widzicie, mleko nam samo zniknęło, a w wiaderkach tych małych się uzupełniło. Teraz prawie nic tam nie zeszło, bo już po prostu cielaki mają pełno. Możecie sobie to wiaderko odstawić i tyle. Natomiast jeśli chodzi o słomę, to potrzebują one rzeczywiście bardzo mało tej słomy. Do tego z mojego doświadczenia najlepszy jest gator, ponieważ gator jest bardzo mały, zaraz go znajdziemy, gdzie on tam jest, ten gator. No jest. Tu case już jest gotowy do siewów, bo będziemy siali na piątce rzepak. Dzisiaj jest ostatni termin. No ale to nie będzie taki zwykły siew. Zobaczycie na kolejnym odcinku, będzie naprawdę ciekawie.
Sam będę to robił pierwszy raz, także fajnie, fajnie. Dobra. I jak widzicie, podjechaliśmy pod tą rurę. Automatycznie nasypuje nam się słoma. Pamiętajcie, że Gator ma również możliwość założenia takich ramek tutaj z boku. Takich jakby płotków małych. W momencie, kiedy macie tą opcję z płotkami, nie nasypie wam się słoma, mimo że podjedziecie pod tą rurę. Więc musicie uważać. Nie mówcie, że coś nie działa, tylko po prostu wtedy wciśnijcie przycisk N, znikną wam te płotki z boku i wtedy możecie nasypywać. Najlepszy sposób według mnie do ścielenia słomy dla nich jest właśnie wzięcie gatora, podjechanie sobie tutaj, otwieracie sobie tutaj drzwiczki. Oczywiście można to robić jeszcze za pomocą innych ścielarek, ale wtedy nie macie dokładnie pewności, czy ścielicie krowom, czy cielakom, bo te triggery tam są jakby do takiej ścielarki, którą wieszacie na turze, to jest bardzo, albo na ładowarce jakiejś teleskopowej, to jest bardzo, te triggery są niedokładne. Widzicie, w momencie, kiedy dojechaliśmy tutaj, był trigger, wcisnąłem i wysypała nam się słoma. No i zamykamy sobie z powrotem. Obornik od cielaków nam się usypuje w tym miejscu, w pryzmę taką, aż będzie bardzo wysoka. To się naprawdę usypuje dość wolno, więc na pewno zdążycie to wywieźć. Po prostu jeśli jest tego już dużo, to podjeżdżacie tutaj ładowarką, zabieracie i wysypujecie na płytę obornikową, czyli tutaj. Kiedy gramy na Seasons, cielaki standardowo w momencie, kiedy je kupujemy, ważą 150 kg i mają 0,8 roku. Ja je trzymałem do wagi chyba 330 kg, co i tak już było bardzo dużo jak na cielaki. No ale tak mechanika tutaj tej gry działa. A jeszcze co do słomy, to po prostu możecie ją sobie, ten nadmiar, który zostanie w gatorze, możecie wysypać dla krów. Tak jak ja teraz właśnie zrobiłem. Ten odcinek będzie krótszy. Myślę, że pomogłem wam tutaj, tym, którzy mniej ogarniali. Pomogłem po prostu zobaczyć właśnie, jak obsługiwać na tej mapie cielaki.
Jest to fajna taka tutaj, jakby fajna taka maskotka mieć, może nie maskotka, taki fajny dodatek mieć tutaj sobie w takiej zagrodzie jakieś małe cielaki. Ładnie to wygląda. Nie przeszkadzają nam tutaj one, nie wymagają jakiejś dużej opieki. Nalanie im raz dziennie wiaderka mleka z tej maszyny naprawdę nie jest dużym obowiązkiem. Jeśli chodzi o słomę, to też nie wykorzystują jakoś bardzo dużo. Na pewno nie tyle co krowy, bo krowy to potrzebują naprawdę dużo słomy. Cielaki produkują dość sporo obornika. Także z tamtych 10 miałem, nie pamiętam, na pewno ponad 500 litrów obornika dziennie. Także z tych 15 będzie na pewno więcej. Tego obornika fajnie, bo obornik jest naprawdę bardzo cennym materiałem teraz dla mnie. W ogóle wszelkie materiały do nawożenia są dla mnie bardzo teraz cenne. Także w tym odcinku to wszystko. Jeśli Wam się podobał, to dajcie łapkę w górę. Jeśli jeszcze nie zasubskrybowaliście kanału, to oczywiście zapraszam do zrobienia tego. Zaznaczcie tam dzwoneczek, żeby Wam wszystkie powiadomienia przychodziły. No i zapraszam do dołączenia do naszego Discorda. Link znajdziecie w opisie do filmu. Link do pobrania sobie tej mapy również znajdziecie w opisie. <clears throat> Na Discorda szczególnie zapraszam, ponieważ jest tam umieszczonych wiele informacji, których nie znajdziecie na moim kanale, ponieważ nie mam jeszcze zakładki społeczności, a tam mogę się z Wami podzielić różnymi innymi informacjami dotyczącymi Hof Bergmanna oraz kanału. Także dzięki za oglądanie. Cześć.